Dobra kawa. Cześć, witajcie, jestem J V. Słuchajcie, powiem dzisiaj kilka słów na temat kolekcjonowania zegarków. Zauważyłem, że na moim kanale największą popularnością cieszą się filmy, w których opowiadam o zegarkach, nie chcę powiedzieć, że są tanie, ale są takie, powiedzmy, w dostępnych cenach. I teraz tak, powiem Wam, czy warto w ogóle kupować tanie zegarki. Jeżeli na przykład kolekcjonujecie, zbieracie, czy jesteście w tym hobby. Powiem Wam, co ja osobiście o tym myślę. Powiem Wam na przykład, jaka jest różnica między Citizenem a Casio, według mnie. Może od tego zacznę. Jeżeli na przykład macie do wydania sto funtów na jakiś zegarek, ja się oczywiście posługuję tutaj walutą brytyjską, ponieważ ja nią operuję na co dzień. Możecie sobie to przeliczyć, czyli sto funtów, nie wiem, pięćset złotych. Za tę cenę można kupić jakiś fajny zegarek. I teraz tak, jeżeli pójdziecie do sklepu, w którym będą zegarki Casio i Citizen, ja mówię tutaj akurat z mojego własnego doświadczenia, bo do sklepów, w których ja chodzę, jest właśnie, są gabloty, gdzie obok siebie są zegarki Citizen i Casio. I teraz tak, różnica polega na tym, że za sto funtów nie kupicie żadnego fajnego zegarka Citizen. Natomiast za sto funtów na bank znajdziecie nie jeden, nie pięć, ale co najmniej dziesięć albo nawet i piętnaście fajnych modeli zegarków Casio. Czyli jeśli chodzi o zegarki, które oferują najwięcej za, powiedzmy, swoją cenę, to Casio jest tutaj po prostu królem. Nikt nie jest w stanie pobić tej firmy, ponieważ za sto funtów możecie mieć G-Shocka, którego nie pobije nic, jeśli chodzi o jakość i to, co dostajecie za cenę, którą płacicie. I teraz tak, dlaczego na przykład w mojej kolekcji nie ma zegarków Citizen? Właśnie wyjaśniłem, dlatego że jeżeli miałbym wydać sto funtów, to nie znajdę żadnego fajnego zegarka Citizen. Natomiast, e, zegarki fajne Citizena zaczynają się już od powiedzmy dwustu, trzystu, czterystu funtów. I jeżeli mam wydać już tyle pieniędzy, to wolę to wydać na przykład na Seiko czy jakiś szwajcarski zegarek. To jest moja własna opinia. Nie twierdzę, że te zegarki nie są warte tego, żeby je kupować. Natomiast jeśli chodzi o pojedynek pomiędzy Casio a Citizen, to Casio wygrywa za każdym razem. Nawet jeżeli byście chcieli wydać dwieście, trzysta czy czterysta funtów, to Casio też ma do zaoferowania coś lepszego. Dlatego właśnie w mojej kolekcji jest tyle zegarków Casio, a nie ma ani jednego Citizena. To samo jest z zegarkami Bulova. Jak wiecie, właścicielem Bulowy jest właśnie Citizen i jest dokładnie ta sama sytuacja. Nie kupicie żadnego fajnego zegarka Bulova do stu funtów, czy nawet do dwustu. Fajne zegarki Bulova zaczynają się od trzystu, czterystu pięciuset funtów. Wtedy zaczynają się fajne zegarki. I znowu, jeżeli mam do wydania pięćset funtów, to jakoś nie bardzo chce mi się to wydać na zegarek Bulova. Przejdźmy do meritum dzisiejszego odcinka. Czy warto kupować tanie zegarki? Czy warto je mieć w swojej kolekcji? I odpowiedź jest prosta. Tak, ale pod warunkiem, że posiadacie w swojej kolekcji wiele zegarków. Wtedy ma to sens, ponieważ jeżeli kupujecie tani zegarek i ten zegarek będzie Wam służył jako zegarek do noszenia każdego dnia, to nie ma to większego sensu, ponieważ ten zegarek szybko ulegnie, jakby to powiedzieć, no, degradacji. To jest tak samo jak, nie wiem, z ciuchami, jak z butami. Jeżeli kupicie sobie tanie buty i będziecie w nich chodzić yy, każdego dnia, no to wiadomo, że one się zużyją bardzo szybko. Dlatego warto jest na przykład dołożyć pieniądze i kupić sobie porządne, trwałe buty, które będą służyły Wam latami. Z zegarkami jest podobnie, ale jest jedna różnica. Jeżeli na przykład wyszlibyście z takiego założenia, że a, szkoda marnować w ogóle moich pieniędzy na tanie zegarki, lepiej kupić sobie jeden porządny, to problem polega na tym, że bez względu na to, jaki dobry zegarek byście mieli, czy byłby to Rolex, Omega, czy cokolwiek innego, to gwarantuję Wam, że ten zegarek Wam się znudzi po jakimś czasie. Dlatego warto mieć dużo zegarków w swojej kolekcji, ponieważ już mówiłem w jednym z moich filmów o tak zwanym efekcie rotacyjnym. Jeżeli pochodzicie w tanich zegarkach i później założycie zegarek droższy, to też będziecie w stanie bardziej docenić e, jakość, wykonanie i będziecie wiedzieli, za co płacicie tak naprawdę, bo to widać. Jeżeli ktoś uważa, że na przykład e, nie opłaca się zapłacić za zegarek tyle, a tyle pieniędzy, to najpierw musi to sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. Wszystko zależy od oczywiście stylu życia, jaki prowadzicie. Jeżeli jesteście normalnym człowiekiem, tak jak ja, macie normalną pracę, to wydaje mi się, że warto mieć w swojej kolekcji zegarki tanie i takie zegarki droższe, na które oczywiście Was stać, na które, jakby to powiedzieć, no, pracowaliście, odłożyliście sobie pieniądze i sobie je kupiliście. Ja widziałem różnych kolekcjonerów e, przez te lata i na przykład znam ludzi, którzy na przykład, nie wiem, e, stwierdzili, że będą nosić na przykład tylko zegarki Casio, prawda? Bo są one tak wspaniałe, są tak dostępne i nie wiem, mają w swojej kolekcji na przykład dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści zegarków Casio, bo uważają, że Casio spełnia wszystkie ich wymagania.
Ja osobiście nie mógłbym nosić tylko jednej marki, ale jakby to powiedzieć, no to jest moja własna preferencja. Natomiast rozumiem ludzi, którzy na przykład, nie wiem, zakochali się w jednej marce. Ludzie, którzy mają pieniądze i stać ich na to, żeby nosić drogie zegarki, mają je w swojej kolekcji, też często noszą zegarki tanie, czyli na przykład zegarki Casio. I bardzo często widziałem, jak ktoś, kto w swojej kolekcji posiada Rolexy, Omegi czy jakieś inne drogie zegarki, bardzo chętnie nosi na przykład na swoim nadgarstku G-Shocka, czy nawet F dziewięćdziesiąt jeden, czyli zegarek warty dziesięć funtów. Jest taki kanał na przykład Greg Anderson, to jest gościu, który właśnie ma obsesję na punkcie Casio, ma w swojej kolekcji, nie wiem, chyba ze sto tych zegarków i chętniej obejrzę jego filmik niż na przykład jakiegoś, nie wiem, kolekcjonera z Dubaju, który pokazuje kolejnego Rolexa czy e, kolejnego Patka w swojej kolekcji, bo mnie to po prostu nudzi. Natomiast e, pasja, z jaką na przykład o zegarkach opowiada Greg, jest o wiele bardziej dla mnie interesująca. Także wszystko w tym temacie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hej.